Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat?
Nazywam się Agata Gromada, mam 27 lat i jestem osobą twórczą. Realizuję się w różnych obszarach twórczych, takich jak malarstwo. Eksperymentuję również właśnie z fotografią, z filmem. Robię różnego rodzaju intermedialne aranżacje, choć najbardziej lubię wykorzystywać jednak medium malarskie w twórczości. Uważam, że najlepiej to czuję i zdecydowanie <clears throat> najbardziej jestem zadowolona z efektów mojej pracy, kiedy maluję dokładnie.
Kiedy malujesz, tak? Mhm.
Bo są takie rzeczy w malarstwie, których nie da się osiągnąć za pomocą żadnego innego narzędzia i ja właśnie to wykorzystuję. A moje prace są świetne, <laughs> ale oprócz tego są też bardzo intymne a nawet jeśli nie bardzo intymne, to są bardzo osobiste, ponieważ każda moja praca dotyczy doświadczenia, które przeżyłam lub też które zrobiło na mnie wrażenie, jakaś sytuacja zewnętrzna. Zawsze stoi na tym jakiś proces myślowy, emocjonalny, przeżycie.
No to sprowokuję cię w takim razie, skoro to powiedziałaś.
Mhm.
O co chodzi z dwoma nagimi kobietami i szkieletem?
<laughs> Dwoje nagie kobiety i szkielet to był bardzo eksperymentalna praca. To była bardzo eksperymentalna praca, która powstała w oparciu o historię, którą usłyszałam.
Mhm.
A historia to <laughs> dotyczyła osób, które znam i ich sposobu życia, jeśli chodzi o eksperymenty właśnie łóżkowe między sobą. Nazwałam ten tytuł Wątpliwe prowadzenie się. <laughs> I to nie jest krytyka, tylko komentarz dotyczący właśnie eksperymentów, jeśli chodzi o kwestię takiej seksualności.
Dobrze, prawdziwy artysta się teraz objawił <laughs> w tobie.
Być może.
Właśnie, bo każdy artysta lubi przerysowania, prawda? Lubi, kiedy nic nie jest idealne, coś idzie w jakimś kierunku.
Mhm.
Czy to jest tylko ta seksualność, czy coś jeszcze?
No wiele rzeczy, ale czy zawsze musi być przerysowane? Nie wiem, czy tak naprawdę podkreślenie, czy pokazanie czegoś o podwójnej mocy, czy też właśnie taka karykaturalność nawet cech jest potrzebna.
Za każdym razem, ale poza seksualnością wiele jest interesujących tematów. W moich pracach można zauważyć kilka różnych cyklów, które mnie inspirują i fascynują. Seksualność jest jedną z nich, ale w ogóle romantyczność i ulotność różnych miłosnych afer, nazwałabym to tak. Choć są to tylko pomysły na to, co można przedstawić, kiedy się tego <laughs> doświadcza lub też kiedy się coś o tym zobaczy. Ale mam też dużo takich bardziej przyziemnych przedstawień dotyczących na przykład scen z baru, w którym pracowałam, gdzie z lubością malowałam tak zwane tymczasowe zgony lub też
Okej. <laughs>
<laughs> po prostu postaci, no, w trakcie upajania się napojami alkoholowymi. Ja byłam barmanką, więc obserwowałam to z dystansu i mogłam zaczerpnąć inspiracji do twórczości. I tak powstało ponad 100 obrazów z baru. Ostatni, przedostatni, który namalowałam jeszcze będąc barmanką, przedstawia bar, w którym pracowałam, oraz papieża, którego tam umieściłam sprytnie.
Dlaczego?
Ponieważ pomyślałam,
Ale mówisz o Franciszku czy o Janie Pawle?
nie, o jedynym słusznym, czyli papież Polak.
Okej.
<laughs> Żartuję oczywiście. Umieściłam tam Jana Pawła tyłem, gdyż poczułam, że jest to ogromna postać dla osób, które są jego zwolennikami lub też przeciwnikami. Chciałam powiedzieć wyzwolicielami, ale to chyba nie miałoby sensu. Zwolennikami lub przeciwnikami. Z pewnością jest postacią kultową, a myślę, że jest to też portret papieża jako osoby, która jest takim everymanem. Może być także w barze albo w kawiarni, siedzieć sobie tam razem obok z tymi innymi ludźmi, którzy po prostu tam przebywają w ciągu dnia. I okazało się to być dużym sukcesem, ponieważ jeszcze go malując już go sprzedałam.
Pięknie. Ale wiesz, że Karol Wojtyła prywatnie, czyli Jan Paweł II, z twórcami, właśnie z tą sferą taką artystyczną miał bardzo wiele wspólnego.
Mhm. Mhm.
Zresztą publikował, pisał. Można czytać nie tylko encykliki, ale też wiersze.
Mhm, no dlatego jest to godne uznania wciąż i ja w ten sposób się odwdzięczam.
W prywatnej rozmowie powiedziałaś, że jeszcze się uczysz, że to jest 9.
Mhm, to prawda.
rok twoich studiów, tak?
No, dziewiąty to lekka przesada, bo nie jest dziewiąty, ale ósmy.
Mhm.
Zaczęłam studiować w 2016 roku, więc to nie jest dziewiąty, ale któryś już to jest. Tak, bo mój proces edukacji na wyższych uczelniach już trochę trwa, ponieważ poszukuję swojej ścieżki w różnych dziedzinach twórczych i <clears throat> projektowych. Mam doświadczenia z właśnie wzornictwem projektowym na katowickim ASP, gdzie spędziłam dużo czasu właśnie ucząc się projektowania systemów informacji wizualnej i różnych innych rzeczy ciekawych. Ale kiedy zdałam sobie sprawę z tego, że to nie jest moją ścieżką twórczą, jakby ścieżką, moim przeznaczeniem, nazwijmy to tak, to zdecydowałam się zmienić i zaczęłam studiować na studiach międzywydziałowych, gdzie łączyłam ze sobą sztukę operatorską w katowickiej filmówce z Wydziałem Sztuki w Cieszynie, co było dosyć trudne, ale ciekawe i tam spędziłam 3 lata, a teraz jestem w końcu studentką malarstwa na katowickiej ASP jeszcze, ale za niedługo mam nadzieję na krakowskim, a potem może na jakimś innym jeszcze.
Czyli jednak Kraków. Wszystkie ścieżki prowadzą do Krakowa, pomimo że spotykamy się we Wrocławiu.
No, myślę, że dla mnie obydwa z tych miast są bardzo ciekawe i obydwa rozważałam jako miejsce do zamieszkania, jeszcze z Gdańskiem, który też bardzo kocham. Ale pomyślałam, że jednak najbardziej pewne w takim poczuciu, że dobrze poświęcę czas na naukę i taki proces warsztatowy, naprawdę malarstwo takie najlepsze i odbędzie się w Krakowie. Mimo tego, że jest to szkoła przez wielu uznana za no, taką konserwatywną, to myślę, że w mojej twórczości to jest zaletą, bo mam wystarczająco dobre poczucie tego, co chcę uzyskać w dziełach, żeby właśnie wykorzystać, bardziej wykorzystać taką możliwość właśnie warsztatową do szkolenia się,
Doskonalenia się, okej.
tak, możliwość udoskonalenia się warsztatowo w procesie twórczym. <clears throat>
Znaczy w ogóle te miasta mają w sobie coś, że człowiek wychodząc z dworca kolejowego już wie, że jest w innej rzeczywistości, prawda?
Mhm, tak, z pewnością.
To, co nas otacza tutaj, chociażby architektura, no i ludzie, bo to ludzie tworzą miasta właśnie.
pcha w jakimś kierunku takim artystycznym i twórczym.
To prawda. Dla mnie najważniejsza jednak jest społeczność, bo to, jak dane miejsce wygląda, ma duże znaczenie, ale jest drugorzędne, bo kiedy otaczają cię ludzie, którzy nie mają ambicji albo nie chce im się w ogóle robić nic kreatywnego lub no mają małą chęć do życia po prostu, to wpływa na otoczenie i na mnie. Więc no wolę jednak spędzać czas w środowiskach kreatywnych, twórczych, bo sama jestem bardzo twórcza i dużo działam w tym zakresie i no wolę nie odbierać sobie tych możliwości ani chęci.
To jest bardzo ważne, co powiedziałaś. Ja mam podobnie, że nie lubię osób, które ciągną mnie w dół, chociaż często spotykam osoby, które na tym dnie są i wtedy ja staram się im jakoś podać rękę. Agata, mówiliśmy o sztuce, jaka jesteś prywatnie? Chociaż to, co powiedziałaś, wiele wskazuje, jaka jesteś, ale mów.
Jaka jestem prywatnie? Nie wiem. Czasami chyba jestem... Ostatnio czuję, że trochę się robię nudna, bo mam ochotę siedzieć w domu i dosłownie pisać wiersze <laughs> czy jakieś takie rzeczy, albo czytać książki. Ale to tylko część mojej osobowości. <laughs> Pozostałe jej obszary no są bardziej frywolne, lubią podróżować, lubią zmieniać, lubią spotykać nowych ludzi i tworzyć. Jaka jestem prywatnie? Grzeczna.
Okej. Uwierzyliśmy wszyscy w to, co powiedziałaś. <laughs>
Może.
Rzadko się zdarza, żeby młode osoby były kreatywne dzisiaj. Zazwyczaj to pokolenie Z to jest kojarzone właśnie z laptopem albo z telefonem.
To ciekawe.
Ja spotkałem w Krakowie dziewczynę, która śpiewa arie operowe. Ma 21 lat.
Mhm.
Ty jesteś o 5 minut starsza od niej, ale coś takiego dzieje, że z takiego środowiska właśnie młodzieży, która jest jaka jest, albo przynajmniej takie są stereotypy że i taki obraz jej, nagle powstaje taka postać jak twoja.
Mhm.
Czyli osoba, która jest wrażliwa na piękno i stara się sama też coś tworzyć. Z czego to się bierze?
Z bólu. Nie tylko, ale myślę, że z doświadczeń różnych. <laughs> Powiedziałam z bólu, bo to mi przychodzi pierwsze do głowy.
Zostałaś skrzywdzona w jakiś sposób?
Tak, jak każdy z nas chyba. Zresztą tak mi się wydaje. Czy zostałam skrzywdzona? Mam takie poczucie, że chyba wszyscy ludzie na świecie mają jakieś nieprzepracowane traumy albo zostały im zadane ciosy, nawet niekoniecznie jakieś wielkie, nie musieli mieć strasznie trudnego dzieciństwa albo coś takiego, ale wszyscy z nas, ze mną włącznie, mamy przecież jakieś złe doświadczenia, które ukształtowały nas i właśnie wrażliwość również.
Złe doświadczenia, prawda?
Na pewno byłoby łatwiej nie mieć nic trudnego do przejścia i żadnego bólu za sobą, ale to też zmienia punkt widzenia i głębię, zagłębia jeszcze głębiej, głębię odczuwania lub też interpretacji, sposobu patrzenia na świat. No cóż, ja bardzo dużo lat spędziłam na tym, żeby malować kolorowe <laughs> obrazy, jeśli mam być szczera. Wcześniej myślałam, że tak samo jeśli chodzi o ubiór, jestem teraz w pomarańczowej sukience, a jeszcze 3 lata temu, może 4, nigdy w życiu bym nie powiedziała, że ubiorę na siebie kolorowe ubrania, bo kochałam czerni, byłam mroczną Agatą. Ale już te czasy dobiegły końca. Może kiedyś się przywitam ponownie.
Dodam od siebie, że jestem ubrany na czarno. <laughs> Ale akurat to skrywam pewne niedoskonałości w ten sposób. <laughs> Albo pewien nadmiar.
Czerń po prostu jest zawsze w modzie. Jest uniwersalna i najbardziej no taka i elegancka, i basicowa, casualowa.
Tak. W zasadzie na każdą okazję, prawda? Jaki jest cel? No bo tak. Teraz malujesz
Mhm.
i czy masz już określony jakiś swój styl?
Malarstwa?
Tak, czy to idzie w jakimś kierunku, czy na razie jeszcze jest na etapie poszukiwań?
Myślę, że poszukiwania nigdy się nie kończą.
Mhm.
I właśnie to jest ciekawe, bo usłyszałam, jak już wspomniałam, jestem wciąż studentką i studiuję teraz malarstwo. <laughs> Jeszcze niedawno powiedziałabym, że nikogo nie słucham, jeśli chodzi o to, co mam robić i trochę wciąż tak jest, ale jednak trochę słucham, bo po to to jest, żeby się czegoś dowiedzieć. No i właśnie słuchając, Usłyszałam niedawno taki komentarz dotyczący twórczości, że jestem jeszcze na takim etapie studiów, że mogę eksperymentować. A później, no właśnie, jakby wypowiedź nie została dokończona, ale dowiedziałam się, że jestem jeszcze tak wcześnie, że mogę eksperymentować, a dla mnie eksperyment jest jedną z najbardziej ważnych elementów w ogóle tworzenia, <clears throat> dlatego że każdy obszar twórczy, inaczej, każdy temat albo każdy pretekst, dla którego ja zaczynam tworzyć obraz na przykład, albo inną tam rzecz twórczą, ma inne cechy, więc wymaga innego potraktowania i zupełnie innej pracy nad tym. Więc no jakby nie ma czegoś takiego, że ja zacznę malować tylko ekspresyjnie albo tylko w kolorach zielono-niebieskich, załóżmy, jakby mówię teraz tak bardzo ogólnie, bo każdy obszar jest inny i nie da się namalować dwóch rzeczy tak samo.
Przekornie cię zapytam z drugiej strony, czego dzisiaj brakuje w malarstwie?
Czego dzisiaj brakuje?
Czy zostało już w zasadzie powiedziane, a czy też namalowane wszystko?
Nie, myślę, że nigdy nie będzie, bo świat się zmienia tak samo jak sztuka i patrzymy inaczej na rzeczy i wyobrażamy sobie świat zupełnie inaczej niż kiedykolwiek i w każdym aspekcie i w każdym obszarze twórczym i nie tylko można o tym powiedzieć. Wszystko się rozwija, po prostu świat się zmienia z dnia na dzień. A czego brakuje w malarstwie? We współczesnym malarstwie brakuje zabawy, <laughs> tak bym powiedziała, że brakuje poczucia takiej przyjemności.
Wyjścia poza ramy, tak?
Wyjścia poza ramy. No jakby wyjście poza ramy zawsze się zdarzy, jak się już eksperymentuje kiedyś.
Bo wiesz co, mnie w fotografii irytuje trochę to, że ktoś będąc gdzieś z aparatem w ręku i fotografując jakąś tragedię ludzką, dostaje od razu nagrodę, że to jest super zdjęcie.
Mhm. Mhm. No.
A z kolei dla mnie bohaterami są ludzie, którzy są zwykli.
Mhm.
Na przykład mama, która ma trójkę dzieci i jeszcze pracuje zawodowo i musi to wszystko pogodzić, tak, ze sobą.
Mhm.
I właśnie zapytałem cię o malarstwo, bo być może też jest coś, na co zwracasz uwagę, co nie powinno być, a jest.
To jest ciekawe, że o tym mówisz, bo dosłownie przed chwilą, zanim do mnie podszedłeś, rozmawiałam z <clears throat> klientką, z panią, z którą prowadziłam dialog na temat takiego zjawiska, które zaobserwowałam, że często właśnie w przypadku jakiejś sytuacji globalnej, znanej, typu wszyscy wiemy, że jest wciąż wojna w Ukrainie, czy tam na Ukrainie oraz mieliśmy pandemię przez dłuższy czas i artyści wizualni także to wykorzystali, niektórzy. Jakby nie podam kto ani co, bo jakby nie było to aż tak ciekawe, żeby się tym interesować do szpiku, ale no, jest to pewne, że jest cała gałąź twórców, którzy wywindowali się na tym, zrobili jakąś tam szczególną rzecz i zrobili na tym właśnie karierę, albo chociaż jej namiastkę, czy w ogóle po prostu podnieśli sobie widoczność w mediach, załóżmy, tym. A zgodnie z tobą ja uważam, że właśnie chyba najbardziej autentycznym jest pokazanie czegoś osobistego, nawet niekoniecznie własnego, ale czegoś takiego, co <clears throat> dotyczy trochę innych, jest autentyczne, może być uniwersalne, ale jednak no mam na myśli to, że sztuka jest gdzieś indziej, nie tam, gdzie reflektory, tylko tam, gdzie naprawdę czuć. Zresztą nie wiem, nie znam na to receptury i przepisu, bo każdy widzi coś innego i każdemu się podoba coś innego. Chciałabym wiedzieć, jak zrobić karierę artystyczną, ale nie mam zielonego pojęcia, więc po prostu będę tworzyć i może mi się uda.
I tego ci życzę. Agata, uprzejmie dziękuję za rozmowę.
Ja również bardzo.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego, wielu sukcesów.
Dzięki.